The whole world has heard of Too Hot to Handle, so we had to create our biggest fake show yet.
Cały świat słyszał o Too Hot to Handle, więc musieliśmy stworzyć fałszywy program.
We even got TV legend Mario Lopez in on it.
Zatrudniliśmy nawet legendę telewizji Mario Lopeza.
Welcome to your My heart is
Pora na wasze pierwsze wyzwanie. Serce mi wali.
Season 4 has landed, and we're pushing our wildest singles yet to their very limits like never before.
Sezon czwarty wylądował. Wystawimy naszych napalonych singli na największe jak dotąd próby. Jeśli im nie ufacie, możecie odjąć 10 000 dolarów od nagrody. W życiu. Zaufanie czy grzywna? Dałam nowo przybyłym jeden darmowy pocałunek do wykorzystania na randce.
You want to cut things off with me completely to pursue things with her?
Kończysz ze mną, żeby przystawiać się do niej? To jej pierwszy dzień.
She's been in here for one day.
Nigdy nie czułem takiej miłości.
I didn't think I was going to cry.
Nie myślałam, że się rozpłaczę.
I've never liked someone as much as I like you.
Nigdy nikogo nie lubiłam tak jak ciebie.
I need more.
Chcę więcej.
No one can resist the massage of the bum bum.
Nikt nie oprze się masażowi pupy. Muszę być silny.
You're going to rule break with me.
Złamiesz ze mną zasady.
I want to be bad.
Chcę być niegrzeczna.
So bad.
I to bardzo.
When it comes to these horny singles, no matter how hard Lana tries, there really is no stopping them.
Przy tych napaleńcach wszystkie starania Lany, nie myśl o seksie, są nieskuteczne. W nocy nie złamaliśmy zasad, prawda?
We're going to leave here with no money.
Wyjedziemy stąd bez pieniędzy.
Could these wild lovers just be too hot to handle?
A może ci dzicy kochankowie po prostu są zbyt gorący? O Boże, mam nadzieję, że rodzice tego nie oglądają.